To jest poważny podcast.
To jest poważny podcast o poważnych sprawach. Dzień dobry, witam wszystkich nowych widzów najprawdopodobniej i wszystkich starych też, ale yy, dzisiaj temat na czasie, że tak powiem.
Cześć, witamy Was tak jak zmiany w rynku C S G O. Nagle, nieoczekiwanie, z przytupem. Zmiany są wszędzie.
Tak, więc będziemy dzisiaj trochę zajmować się tym tematem, omówimy go jakoś tak w miarę kompleksowo, może nie tak jak zawsze. Nowych widzów zapraszamy do zapoznania się z różnymi innymi tematami. Ogólnie na tym kanale, yy, w tym podcaście, w tej formie wypowiedzi, czasami krótszej, czasami dłuższej, yy, rozmawiamy sobie głównie o grach komputerowych yy, i łączymy to czasami z filozofią życia. Bardzo ciekawe, oryginalne, nietuzinkowe połączenie. Yy, I teraz, a propos ostatnich wydarzeń, co się stało? Yy, nie jestem pewny, czy dwudziestego piątego, chyba, chyba to było dwudziestego piątego października, Valve wprowadziło do C S A dwa.
dwudziestego czwartego.
dwudziestego czwartego to było?
Bo w piątek wieczorem ci to wysłałem, więc już musiała ta zmiana być, a nie ukrywam, że tak jak zwykle piątki, jakieś wyjścia i tak dalej, niektórzy chillują, oglądają seriale, ja szukałem tematów na podcast i natknąłem się na temat zmian na rynku C S A.
I teraz będziemy sobie dyskutować nad tym, co wiemy, co jest potwierdzone, co jest niepotwierdzone, a nad czym warto się zastanowić i może wstrzymać się gdzieś tam z oceną tego, tego zagadnienia. Ale najważniejsze pytanie, jakie będziemy sobie zadawać, czy Valve zrobiło dobrze, czy zepsuło rynek, czy uratowało rynek skinów, tak w zasadzie. Także rozpoczynając, takie zdarzenie miało miejsce. Polegało ono na aktualizacji, z, która umożliwiła kraftowanie, wytwarzanie, zamienianie skinów czerwonych na skiny yy, złote, no ogólnie na kosy i na rękawiczki, na te skiny, które dotychczas były skinami unikalnymi, których się kraftować, zamieniać nie dało.
Złote.
No i w tym momencie yy, rynek oszalał, ponieważ za pięć czerwonych skinów można, yy, można ten unikalny przedmiot wydropić, jakim jest albo rękawiczki, albo kosa. Nie wiem, czy coś tam jeszcze jest w tych złotych. Ja już dawno w C S A nie grałem.
Ja też mega nie grałem i jeżeli będziemy się mylić i mówili C S G O, to nam wybaczcie, bo ja grałem w C S G O, a to się teraz nazywa C S dwa.
Tak. C S dwa, tak.
E, ogólnie wyszukałem w internecie, że cała ta nowa funkcjonalność nazywa się Trade Up Ultra, czyli no można powiedzieć, że najbardziej zaawansowana forma tradowania na tych niższych, e, można powiedzieć, stopniach rzadkości.
Mhm.
Przynajmniej tak było kiedyś, że można było wymieniać dziesięć niebieskich na fioletowy, dziesięć fioletowych na różowy, dziesięć różowych na czerwony i na czerwonym był sufit.
I na tym czerwonym się kończyło.
Nie wiem, czy teraz była zmiana jakaś, że pięć, nie jestem aż tak na bieżąco, powiem szczerze, czy ta, na tych niższych szczebelkach się zmieniło na pięć, ale to, żeby móc tradować, znaczy tradować, no robić te takie swapy, te, te te zamiany,
Mhm. Te zamiany, ja nie wiem, jak one się nazywają dokładnie.
żeby to, bo po polsku to się chyba nazywało kontrakty. Pamiętam, że jak u Izaka się oglądało, to to się kontrakty nazywało.
Kontrakty, tak. Tak. Dokładnie kontrakty.
No i co? No i teraz tak naprawdę kosy, no bo rękawiczki wiadomo są trochę mniej chodliwe, ale kosy mogą wydropić z tego trade'a nawet bardzo rzadkie. Mówimy tutaj o, no nie wiem, kosach, które mają specjalne patterny, gdzie na przykład, no nie wiem, choćby kolorystyka Case Hardened, czyli taka stylizowana na taką wylaną jakby benzynę opalizującą, no to mogą się trafić różne kolorystyki losowe.
Mhm. To jest chyba najdroższa kosa, jaka jest, nie? Case Hardened. Mhm.
No i to, żeby na przykład koska taka bardzo, bardzo jasny niebieski, no to taki short, że gościowi wypadło, no to widzisz, może wypaść z pięciu czerwonych.
To jest jakiś mikro... Mhm.
Teraz tak, pokrótce co ta zmiana przyniosła dla rynku. Po pierwsze, czerwone przedmioty poszły znacząco w górę, dlatego że dużo przedmiotów czerwonych, brzydkich albo do broni, które nie były często używane, były po prostu tanie, bo nie dało się już z nimi nic zrobić, jako że te czerwone to był sufit.
Tak, no i były bezużyteczne i ta aktualizacja z pozytywnych stron dodała tej użyteczności. Natomiast bardzo y, zachwiała tym rynkiem przedmiotów tych unikalnych. Na początku w ogóle, to jest bardzo ciekawe, bo to się powielało. Ja się nad tym, podczas jak robiłem research, mam nadzieję, że ten research był, no on był też taki trochę szybki, ale jednak. Mm, na przykład na y, materiale Izaka najnowszym, nie wiem, czy on dalej jest najnowszy, jak dzisiaj patrzyłem, jest... Y, Izak wymienia tam mm, pięć skinów na kosę, na te takie daggery, shadow daggery chyba, y, i nie ma możliwości ich sprzedaży. I on mówi o tym, że ogólnie te, y, nie, te przedmioty są niewymienialne, czyli że nie można ich sprzedawać. No i wtedy wszyscy zaczęli mówić, no to dobra, to, to w sumie ta aktualizacja ma i nie ma sensu, ale okazało się, że to był jakiś bug i te przedmioty normalnie będą możliwe do wymiany, tak jak każda inna kosa, czyli taka kosa. Na początku była taka spekulacja, że one w ogóle nie będą możliwe do wymiany i to by wyglądało całkowicie inaczej, bo takie kosy kraftowane, no to byłby trochę taki gorszy tier niż takie mm, unikalne, nie? Byłoby całkowicie co innego.
Te ze skrzynek.
Tak, natomiast się okazało, że to był jakiś bug, czy tam po prostu jakieś niezamierzone działanie yy, i te kosy, które wypadają, mają taką samą, mm, no nie wiem, nie tak, nie, nie wartość może, ale kategorię, co te kosy unikalne i można z nimi robić dokładnie to samo.
Ale wiesz co, ym, kiedyś przynajmniej była taka zależność i teraz chyba też to obowiązuje, że w momencie, kiedy jakiś przedmiot wykraftujesz w C S-ie, to musi upłynąć termin siedmiu dni, żeby móc go sprzedać, czyli on leży w twoim ekwipunku, możesz nim grać, ale nie możesz go sprzedać, dlatego y, to tworzy pewnego rodzaju bufor, który kończy się pewnie wtedy, jak ten podcast wstawimy.
Tak. trzydziestego pierwszego. Dzień, wcze- dzień później.
Ale wiesz co, sprawdziłem w ogóle teraz jeszcze disclaimer, dwudziestego trzeciego została ta zmiana wprowadzona.
Okej.
Czyli gdzieś koło trzydziestego, między trzydziestym a trzydziestym pierwszym będzie...
W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego.
Zaczną na rynek spływać przedmioty. Na ten rynek wtórny, no bo normalnie...
Tak, tylko właśnie, co jeszcze się stało?
Mhm.
Bo żeby wam trochę powiedzieć o liczbach, no bo to jest coś, co nas mocno kręci. <laughs> Rynek C S a był warty niecałe sześć miliardów dolarów.
Według różnych doniesień ogólnie.
Tak, no to są szacunkowe kwoty, a w przeciągu jednej nocy spadł do cztery przecinek dwa. Prawie jedna trzecia rynku się zapadła.
Wymieciona.
Przez to, że kosy były do tej pory no, przedmiotem ultrakolekcjonerskim, ultra rzadkim, no i trzeba było otwierać mega dużo skrzynek, żeby taką kosę wydropić.
No i były ultraspekulacyjnym takim aktywem, można to nazwać, jeżeli to można nazwać aktywem, przedmiotami bardzo spekulacyjnymi.
No i teraz tak, co tak naprawdę to zmienia poza samymi graczami? Bardzo dużo e, serwisów, portali, no średniej renomy często, operowało przedmiotami do C S a jako formą waluty.
Tak.
Można to tak nazwać. Wiesz, te wszystkie ruletki, wiesz o czym mówię. To takie często wytykane influencerom tym C S-owym, no że reklamowanie czegoś takiego, szczególnie wśród dzieci, no jest moralnie mocno wątpliwe.
Tak, tak. Wątpliwe. No i też część polskich,
To takie serwisy po prostu nagle, część z nich się zupełnie zapadła.
a część po prostu została zablokowana przez polskie y, ministerstwa wszelkiego rodzaju y, z tym powiązane, ale no to tak naprawdę te portale funkcjonują głównie dlatego, bo to też o tym warto wspomnieć, niektórzy bardziej w tym siedzą, niektórzy mniej. My tak jesteśmy w połowie, bardziej teoretykami teraz na ten moment już C S niż praktykami. Mm, dlatego, że tych przedmiotów nie można y, wymieniać na pieniądze domyślnie według jakby mm, zamysłu twórców gry. Tam po prostu te przedmioty można wymieniać na... można z nich korzystać w ramach Steama i w ramach tych środków, które są na Steamie. A te platformy, te w takiej szarej strefie, że tak powiedzmy, yy, umożliwiają spieniężanie tych yy, skinów, przedmiotów z gier różnych, bo nie tylko skinów, jako normalnej yy, i zamiana na normalną walutę, albo na kryptowaluty, albo na walutę normalną. Co w zamyśle gdzieś tam twórców nie było w głowie, ale, ale te strony właśnie to umożliwiały. No i te strony zostały w taki sposób skutecznie, hmm, skutecznie, nieskutecznie, zostały częściowo ukrócone.
Ukrócone.
O, to jest bardzo dobre słowo.
Tylko że jeszcze wchodzi jedna kwestia. E, skiny C S-owe, jak i ogólnie wirtualna mm, zawartość występująca w grach była przez wiele osób e, uznawana za rodzaj inwestycji, tak jak kryptowaluty, e, czy no, różnego rodzaju aktywa cyfrowe, tak to nazwę szeroko.
Mhm. Mhm.
No i teraz tak, co to tworzy ze strony inwestorskiej? To tworzy pewnego rodzaju zagrożenie, że dobra cyfrowe mogą być tak naprawdę, tak jak pokazuje przykład C S A, w jedną noc wyzerowane. No tutaj, no te kosy to nie jest tak, że one są warte nagle zero, prawda? Tylko no procentowo one spadają bardzo mocno, ale jeżeli ktoś inwestował, to no krach, można powiedzieć, krach na giełdzie C S-owej.
One już, one jeszcze, nie wiem, czy nie będą odbijać.
No i co? No i wiele osób po prostu w dramacie, w dramacie typu setki tysięcy dolarów w kolekcjach w formie przedmiotów, które no tak naprawdę są warte jakiś tam ułamek tego.
Mhm.
Nie wiem dokładnie ile, no bo tam, prawda, zależy jaka kosa, bo niektóre kosy to nawet za bardzo nie spadły, bo są tak unikalne, ale no większość jednak tych kos spadła bardzo. Za to, w drugą stronę patrząc, osoby, które w jakiś sposób miały tych czerwonych przedmiotów trochę,
Nie miały szczęścia do tych unikalnych, przypuśćmy.
tak, no to nagle ich ten portfel C S-owy, portfel Steamowy może się zasilić o dodatkowe środki. Także no, ktoś na tym też skorzysta, ale myślę, że jednak dla większości osób siedzących w e, skinach, no myślę, że zmiana zdecydowanie na minus, pokazująca też pewną tendencję, która może się niedługo prze, przenieść też na inne gry, e, że twórca gry w pewnym, w pewien sposób zmieniając te zasady pozbawia ludzi funduszy.
Mhm. No w zasadzie tak, tylko że to teraz też jest pytanie. Właśnie ty mówiłeś o takiej kwestii inwestorskiej. Tylko że tutaj mm, w jaki sposób podchodzimy do kogoś, kto kupuje skiny, mm, które są bardzo mocną spekulacją, dlatego że nie są regulowane, nie są aktywem finansowym, są bezpośrednią własnością e, firmy, która produkuje grę, której nie było zamysłem to, żeby te skiny były możliwe do zamiany na pieniądze i może tu i też o to chodzi, ale to o tym za chwilę, bo jeszcze mam taki ciekawy wątek. No i pytanie, na jaki, w jakim stopniu jest to hmm, poważna inwestycja. Albo w jaki sposób jest to bezpieczna inwestycja, no bo coś, co jest na maksa scentralizowane, czego właścicielem jest jedna firma, to jest różnica, mówiąc o takiej inwestycji, a mówiąc o inwestycji w coś, co jest zdecentralizowane, nie jest jakby to powiedzieć, nie jest właścicielem tego jakiś jeden podmiot, jest w jakiś sposób uregulowane, nie można tego zamknąć, zmienić w jeden dzień, w jeden wieczór, od tak o, tak przepychać. I teraz pytanie, najważniejsze w zasadzie tego odcinka. Czy to jest dobrze, co się stało, a po prostu na ten moment jeszcze nie widzimy tego wszystkiego, bo krew się leje, wszyscy mają klapki na oczach, widzą tylko negatywy. Czy to jest właśnie coś, czy to jest kolejna klapa Valve, czy to jest jakiś yy, dziwny pomysł Gabena, yy, żeby, nie wiem, czy kogoś oskubać, czy na czymś zarobić, też pytanie.
Jak wspomniałeś mitycznego Gabena, to aż się kojarzą te wszystkie memy z tym, z tym po prostu panem w okularkach malutkich.
To mamy z kiedyś.
E, powiem tak, e, z perspektywy gracza takiego niedzielnego, e, myślę, że to jest zmiana na plus, dlatego że kosa, jak ja grałem, kosa była zupełnie poza zasięgiem.
Mhm. Mhm.
To było dobro luksusowe na tyle, że no ja tam najlepsze co miałem, to miałem chyba M cztery A jeden S, tą z tłumikiem. Miałem w malowaniu takim Hyperbeast i mega się jarałem, to był tam skin w okolicach na wtedy dziesięć euro, coś takiego.
Ty masz gdzieś te... Ciekawe, czy ty, tobie gdzieś te przedmioty leżą jeszcze.
Po podcaście musimy sprawdzić moje konto Steam, bo ja mam jakieś skórki, ale nie pamiętam nawet co mam.
Może trzeba realizować, zanim tutaj, zanim nastąpi ten okres karencji siedmiodniowy i się wysypie, a może właśnie wtedy dopiero pójdą w górę. Nie wiadomo, to jest, to jest rynek.
Dla niedzielnego gracza w każdym razie wydaje mi się, że to jest zmiana na plus, bo kosa staje się bardziej osiągalna.
Mhm.
Żeby rzeczywiście sobie polatać gdzieś tam z fajną skórką, no to na plus. Na minus na pewno dla tych, którzy mocniej wiązali z tym swoje właśnie czy inwestycje, czy no mieli po prostu podkorek tych skórek takich drogich, unikalnych. No ale właśnie, to co ty mówisz, w inwestowaniu jest ryzyko zawsze, a dywersyfikacja jest niesamowicie istotna. W momencie, gdy ktoś stawia na dobro zależne od jednej firmy, która może w każdej chwili, tak jak się okazuje tutaj, naprawdę w każdej chwili to zmienić, jest to w ogóle nieregulowane przez inne podmioty, no i ta firma ma dowolność, bo nikt Valve nie zabroni czegoś takiego.
Zmienić zasady gry, dosłownie.
Nie jest nielegalne to, co oni zrobili.
Oni by mogli tak naprawdę te nawet skiny sprawić.
Oni zrobili aktualizację, bo zobacz, tak naprawdę oni zrobili aktualizację, która oczywiście no, bardzo mocno wpływa na ten rynek, ale tak naprawdę to jest zmiana tylko mechaniki w grze, schematu, że można coś zamieniać na coś.
No tak. Mhm.
I to, że to wywraca wszystko do góry nogami, to jest już kwestia tego, że ten rynek jest po prostu bardzo rozwinięty, tak? Bo gdyby to była zmiana w grze jakiejś X Y Z, gdzie tam rynek ma wartość trzysta złotych, no to nikt by w ogóle o tym nie wspomniał.
Mhm. No nie. Tylko to jest największy rynek przedmiotów wirtualnych, tak, gier yy, na świecie.
Tylko że to jest największy rynek growy, skinowy i uznawany do tej aktualizacji za najbardziej stabilny.
No to jest ciekawe właśnie. Yy, no i to teraz gdzieś tam ja swoją perspektywę yy, powiem, jak to wyglądało. W ogóle oglądałem jakiś bardzo fajny materiał. Yy, parę nawet fajnych materiałów i chciałbym tutaj wspomnieć, tylko muszę znaleźć tego gościa, bo z czystego szacunku, bo to nie jest duży twórca, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć... O! Yy, Skylu, Skylu, Skylu C S dwa, Skylu C S dwa. Oglądałem yy, odcinek właśnie u niego, gdzie, po to, żeby się trochę doedukować w tej kwestii. Yy, no i teraz tak. Mm, wydawać by się mogło, że jest to jakaś wielka tragedia na skalę całego rynku i że ogólnie on się załamał. Większość tytułów, większość nagłówków, większość jakichś takich, um, ciężko mi powiedzieć, miniaturek, jednak y, emanuje tą taką energią, że to jest coś niedobrego, że to jest jakieś załamanie, że Valve coś popsuło, że zniszczyli ten rynek. Mm, dla jakichś zarąbistych spekulantów, dla osób, które tak naprawdę mało interesowała sama gra i yy, jakby to powiedzieć, yy, unikalność tych przedmiotów, yy, taka zajawka, no to naj, najprościej mówiąc, żeby, żeby nie, nie u, żeby tak uszczegółowić, ale nie komplikować tego językowo.
Taka zajawka tego wszystkiego. Zbieranie i tak dalej, okej.
Yy, no to dla nich to jest na pewno tragedia. Dla kogoś, kto ściągał przedmioty z rynku, kto robił jakieś, kto, kto kisił te przedmioty przede wszystkim, nie? Bo ich jest też ograniczona ilość z tego co wiem, nie można ich tak sobie generować, tylko te skrzynki wypadają, zwłaszcza że te stare przedmioty, no to ich już nie można dostać, dlatego też mają swoją wartość odpowiednią, tak? Bo są te, przecież też było coś takiego ile lat temu, że skrzynki jakieś takie pierwsze z pierwszych skrzynek to były jakieś horrendalnie drogie właśnie dlatego, że nie ma dostępności do nich z różnych jakichś operacji konkretnych.
Ale wiesz co, na wtedy, na kiedy ja grałem, to każdą skrzynkę dało się kupić, tylko te ultra rzadkie były niesamowicie drogie.
Mhm. Mhm.
Ja jedną skrzynkę taką bardzo znaną i taką owianą pewną sławą wydropiłem kiedyś oglądając, mm, bo kiedyś można było wydropić skrzynki te takie turniejowe, po prostu oglądając y, z e, głównych streamów y, mm, mecze.
Mhm. Mhm.
I wydropiłem z mapy Cobblestone właśnie tę skrzynkę. Jeżeli grałeś chociaż trochę w C S a, to...
Coś kojarzę.
No bo z Cobblestone'a wypada A W P Dragon Lore, czyli najbardziej taki legendarny skin w C S-ie jaki jest.
O, okej, no, no, no. I to jest kolekcja, która chyba nie ma kosy. Nie jestem pewny, czy coś, czegoś takiego nie słyszałem.
E, Nie, tam, dra tam Dragon Lore jest e, najbardziej takim chodliwym skinem.
Mhm.
E, czerwonym, no ale no to zupełnie jakby innego typu, zupełnie innego kalibru. E, no i
Ciekawe mnie, czy Dragon Lore jeszcze teraz bardziej wzrósł na wartości przez to, co się stało.
no ale nikt nie będzie tradował Dragon Lore na kosę, bo to jest droższe niż, dra- niż kosa.
Ale jego nie wymienisz w zasadzie. No to prawda, nie? No tak.
E, ale no właśnie, e, pamiętam, że wydropiłem tę skrzynkę, sprzedałem ją od razu, bo zachwyciłem się, że jest warta tam trzydzieści chyba euro, a potem ona wzrosła do jakichś takich kwot, że to w ogóle dziesięć razy tyle.
No, no. No, no.
No może przesadzam, ale no na pewno wzrosła.
No ale widzisz, ja byłem typowo takim niedzielnym graczem, oglądałem sobie tur- turniej do obiadu, wydropiła mi skrzynka i miałem takie wow, ale super i kupiłem sobie za to jakieś inne skiny, nie?
Mhm. No i teraz tak, wracając gdzieś, gdzieś tam do tego głównego wątku, e, wydawać by się mogło i też gdzieś tam po oglądaniu paru materiałów, e, jakie były czynniki te, tych zmian. Po pierwsze, z tego co wiem, Gaben nie był zbytnio zadowolony, albo Valve może samo w sobie nie było zbytnio zadowolone z działalności tych stron dodatkowych, które, no trochę wbrew zamysłowi gry, mm, umożliwiały spieniężanie tych skinów. I przez to taką mocną spekulację na przedmiotach, które miały służyć w grze, a pewnie wiele osób, które nawet, no, które nawet za dużo z, gro, z graniem w C S A nie miały wspólnego, interesowało się tym, bo po prostu był to ciekawy rynek i był, był to ciekawy rynek spekulacji.
Ale też powiedz, czy to jest coś złego, że ktoś nie interesuje się grą, a interesuje się jej zawartością?
Nie, absolut, absolutnie nie. Yy, to jest nic złego do momentu, aż nie zaczyna to wpływać na, yy, hmm, na dostępność niektórych przedmiotów albo na brak tej dostępności dla takich graczy, którzy do tej gry jakby poświęcają swoją część życia.
No ale no nie zgodzę się, bo nie zgodzę się do końca, bo to, że ktoś ma jakąś drogą kosę i ktoś inny, nie, powiedzmy, no nie ma jej tak, bo ktoś inny ją ma, to nie sprawia, że ta osoba, no nie wiem, nie może w grę grać.
Mm. No oczywiście, że nie.
Nie jest to tego typu, bo to jest typowo zawartość wizualna. Wiesz co, dobrym przykładem chyba jest z fizycznych kolekcji karcianka Pokémon. Bardzo dużo znam osób, które kolekcjonują karty, ale nie grają w Pokémon jako grę.
Mhm.
I pytanie, czy to jest coś złego, że ktoś kolekcjonuje karty i w pewien sposób no ten rynek ceny...
Uszczupla w jakiś sposób.
Nie, nie, rynku nie uszczupla, uszczupla podaż na rynku, ale sam rynek no wręcz przeciwnie powiększa, no bo jakby stanowi wartość dodaną tych inwestorów.
Podaż na rynku kart. Samą wartość, tak. Mm.
Nie wiem, wydaje mi się, że gry, które mają fajne rynki, fajną zawartość taką zupełnie poza, mogą przyciągać pieniądze i fajne zmiany, jeżeli oczywiście twórcy gry podłapują to w taki mądry sposób.
Mhm.
Możliwe, że Valve widziało w tym, w swoich, nie wiem, statystykach, prognozach pewne zagrożenie i uznało, że tacy O G gracze, którzy po prostu chcą grać, no są kojarzeni właśnie z tymi wszystkimi ruletkami, no bo to też wpływa na wizerunek firmy.
Mhm.
C S się kojarzy, mi skiny do C S-a się kojarzą z jakimiś, nie wiem, dziećmi wpłacającymi na jakieś fake strony, na jakieś ruletki, obstawianie.
No tak. Też dużo pewnie skamów na tym rosło.
Średnio mi się kojarzą te skiny.
I mi się wydaje, że tutaj głównie mm, determinantem tej decyzji było właśnie y, jakieś tam Wykoszenie albo ograniczenie działalności tych stron po części. Z tego co wiem też, mm, nie wiem na ile to jest prawda, jak coś to poprawiajcie, to gdzieś tam prostujcie nas we wszystkim co mówimy, bo to jest temat trudny, bardzo złożony i bardzo trochę taki niszowy dla kogoś, kto
No my też w C S A nie graliśmy, ojeju, no lata, lata nie graliśmy.
długo. Ale widzisz, temat nas przyciągnął, bo po prostu ogólnie rozmawiamy o grach i po prostu głupio byłoby o tym nie wspomnieć i się nie zainteresować.
No i też y, interesujemy się inwestycjami, a pod kątem inwestorskim to też jest mega ciekawy temat. Fajny przykład po prostu.
Bardzo ciekawy to jest temat. I ponoć ogólnie też po części mogło chodzić o rynek chiński. Tam coś się działo bardzo na rynku chińskim na zasadzie, że jakaś pojawiło się jakoś bardzo wiele inwestorów, którzy skupowali przedmioty na rynek chiński i to się ponoć nie podobało gdzieś tam Valve i w taki sposób, bardzo łatwy sposób ich y, mm, ograniczyli ich wpływ, ich działalność. Ja, jakoś tak, ale ja nie, nie jestem pewny, bo to jest jakiś grubszy temat, że, że, że to miało być skuteczne w taki sposób. I że to, mm, że celem tego było odświeżenie albo naprawienie rynku, bo niektórzy uważają, że to jest zepsucie rynku. A słyszałem też bardzo dużo opinii właśnie od, od z tych kanałów C S-owych, że było, że to jest krok, bo jeszcze on tak naprawdę dopiero zobaczymy jego konsekwencje w najbliższym czasie, zwłaszcza gdzie, kiedy ta blokada zostanie zdjęta siedmiodniowa. W ogóle jak wchodziła ta blokada, to też był krach i wszyscy, i wszyscy krzyczeli, że już po rynku i tak dalej. Jakoś ten rynek się odbił i ja wiele tych C S-owych twórców też sądzi, że ten rynek odbije, ale mm, ten układ sił się całkowicie zmieni po prostu, yy, że zasady, zasady tego rynku po prostu będą trochę inne. Mm, no i że chodziło właśnie o to, żeby yy, te spekulacje, albo może inaczej, ponoć w pewnym momencie już, no bo to był taki y, pik A T H tego rynku. No zawsze jak jesteśmy blisko jakiegoś A T H, jednak to jest takiej nomenklatury i wiedzy inwestycyjnej, no to musi przyjść kiedyś moment, kiedy y, będzie ten powrót, będzie ta korekta, będzie to odświeżenie, że tak powiem. No i to odświeżenie nadeszło, ale nadeszło trochę w sposób taki skontrolowany przez firmę. I teraz pytanie właśnie, jaki był tego cel i czy to nie był cel właśnie taki, że oni uważali, że ta wartość tych przedmiotów jest totalnie zawyżona, że one już są mocno spekulacyjne, że już są przewartościowane mocno i stwierdzili, że taką furtką zrobią taki po prostu potop i yy, zbudują wszystko od nowa albo odświeżą ten rynek w jakiś taki sposób i taki ponoć był też zamysł, bo wiele osób uważało, że rynek jest zepsuty, że jest yy, nie wiem jakby to powiedzieć, że jest przewartościowany bardzo mocno, że po prostu jest napompowany, przehypowany, że jest absolutna bańka, yy, zwłaszcza gdzieś tam w ostatnich tych miesiącach, yy, totalne szczyty na szczytach, yy, jeżeli chodzi o skiny. I to ponoć też było zapalnikiem i mm, mogło być determinantem tego, że takie decyzje zostały podjęte. Yy, ja myślę, że to nie była jakaś pochopna decyzja od tako, tylko ktoś faktycznie się nad tym zastanawiał, żeby ekonomię gry albo utrzymać ciekawą, albo ratować w jakiś sposób. Yy, to z takich rzeczy, które gdzieś tam się dowiedziałem i, i gdzie jakoś ja sam mogę też wnioskować, dlaczego tak się stało. Więc jest bardzo mocny podział ze względu na to, że wiele osób, które tak bardzo powierzchownie patrzą, uważają, że rynek został zepsuty, natomiast wiele osób widziało, co się dzieje od dłuższego czasu i po prostu uważało, że jest zepsuty.
Może w dłuższej perspektywie trzeba było zrobić ten krok wstecz, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Nie wiemy tego tak naprawdę. No na dzień dzisiejszy, kiedy tego słuchacie, to już jest tak naprawdę dzień, w którym zaraz ta y, siedmiodniowa blokada schodzi, także pewnie będziecie w stanie w komentarzach napisać nam coś, czego no, my jeszcze na dzisiaj nie wiemy.
Mhm.
Także też y, zachęcamy was do tego, żebyście zostawiali komentarze. Możecie się podzielić, czy w C S A jakąkolwiek wersję mieliście okazję grać, czy jakieś skiny mieliście, no i jakie jest wasze zdanie.
Tak, przede wszystkim czy uważacie, że został rynek zepsuty, czy naprawiony, czy był przewartościowany, czy nic tam się nie działo i ta decyzja jest trochę nieuzasadniona.
No i hashtag tak naprawdę tylko jeden mi przychodzi na myśl.
No dawaj, jaki?
No hashtag Gaben.
Hashtag Gaben. Niech będzie hashtag Gaben. Dziękuję wam za wysłuchanie. Jeżeli macie jakieś dodatkowe informacje, dyskusje, zapraszamy do, do podzielenia się w komentarzach. Jeżeli nas chcecie sprostować, bardzo chętnie odpowiemy gdzieś tam w kolejnych filmach. I zobaczymy, co się będzie działo z tym rynkiem. Tyle w zasadzie od nas.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.